Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. W tym tygodniu Leszno będzie koszykarską stolicą Polski za sprawą e, Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, która rozpoczyna się już jutro. E, najpierw e, koszykówka kobiet, e, dwa dni później e, najlepsi zawodnicy do lat czternastu zjadą do Leszna i będą rozgrywać mecze w piątek i w sobotę. W koszykówce trzy na trzy, która jest bardziej, jest szybszą odmianą klasycznej koszykówki. Gramy na jeden kosz, gramy do dwudziestu jeden punktów albo dziesięć minut na mniejszym boisku, więc czeka nas fantastyczne widowisko. Wiele będzie działo się na rynku, ale to wszystko też za sprawą przewodniczącego Rady Miejskiej Patryka Józefowicza, który jest ambasadorem tych, tych wydarzeń sportowych, które czekają nas w tym tygodniu. Był, był inicjatorem i to właśnie za sprawą przewodniczącego leszczyński rynek będzie stał pod znakiem koszykówki przez najbliższy tydzień.
Szanowni Państwo, jak Państwo pewnie wiedzą, w Wielkopolsce w tym roku odbywa się Olimpiada Młodzieży w sportach letnich. Nie chcąc tego, żeby w Lesznie nie odbyły się żadne zawody, dzięki tu bardzo dobrej współpracy z Wielkopolskim Związkiem Koszykówki, miastem Lesznem, udało się ściągnąć do Leszna koszykówkę trzy na trzy. Jutro wielka ceremonia otwarcia o godzinie dziewiętnastej na Leszczyńskim Rynku, następnie środa, czwartek rozgrywki od godziny dziesiątej do piętnastej, w czwartek wieczorem ceremonia otwarcia dla dziewcząt o godzinie dziewiętnastej i z piątek, sobota rozgrywki dziewcząt. szesnaście kadr wojewódzkich, czternastolatków z całej Polski przyjedzie tutaj właśnie na leszczyński rynek, by zagrać. A w niedzielę kolejne bardzo ważne wydarzenie, eliminacje seniorskich Mistrzostw Polski, tak zwany turniej Quest, w którym zobaczymy najlepszych zawodników seniorów, którzy rywalizować będą o awans do wielkich finałów Mistrzostw Polski. E, turniej wysokiej rangi, udział w turnieju potwierdziło dwóch olimpijczyków, Michael Hicks, który reprezentował Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, oraz Adrian Bogucki, leszczynianin, który reprezentował Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Poza tym wielu zawodników z Ekstraklasy i pierwszej ligi męskiej, więc warto przyjść tutaj na leszczyński rynek i kibicować zawodnikom. O godzinie szesnastej odbędzie się także zakończenie sezonu Wielkopolskiego Związku Koszykówki. Udekorujemy wszystkie zespoły, które zajęły pierwsze trzy miejsca w wielkopolskich ligach. A o godzinie osiemnastej konkurs wsadów. Koszykarze będą latać tutaj nad koszami, wsadzać piłkę do kosza. Też bardzo ciekawe widowisko jest przyszykowane. Szanowni Państwo, co warto dodać? Dobra współpraca miasto, Wielkopolski Związek Koszykówki oraz Klub Koszykarski Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno. Tutaj dzięki ich pomocy organizujemy Questa, ale także dzięki ich zaangażowaniu Wygrali budżet obywatelski, jedno boisko i cztery kosze z tego budżetu, to jest to boisko za nami, jest własnością miasta Leszna. Dzięki temu możemy organizować wszystkie imprezy, które się dzieją. Dziękujemy wszystkim, którzy głosowali, ale oprócz tego otrzymaliśmy osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego i dzięki temu mamy zakupione kolejne dwa boiska w postaci podłoży, a Wielkopolski Związek Koszykówki dokupił do tego dwa profesjonalne kosze do koszykówki, więc miasto Leszno obecnie ma trzy takie boiska, możemy organizować zawody najwyższej rangi w kraju.
Jak będzie wyglądała żywotność tych boisk e, po turnieju? Czy będzie możliwość udostępnienia ich mieszkańcom w celu organizacji jakichś imprez plenerowych?
Ale rzeczywiście wszystkie boiska, tutaj zajmować się z nimi będzie Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Pan dyrektor zapewniał, że jedno boisko będzie rozstawione na pływalni letniej, więc można będzie przyjść, a pozostałe możemy rozkładać je wszędzie. Jeżeli mieszkańcy będą zgłaszać takie potrzeby, to myślę, że MOSiR tu bez problemu je rozłoży. Pierwsza taka lokalizacja, z tego co wiem, to S P dziewięć. Na tych boiskach tam jest beton, położymy to na tym betonie i kosze będzie można rozgrywać także małe turnieje.
I druga kwestia, samo otwarcie ma być dosyć dużą imprezą, na którą warto, żeby przyszli mieszkańcy. Wiem, że będzie też przemarsz, prawda?
Dokładnie tak, Orkiestra Dęta Miasta Leszna wraz z mażoretkami, przemarsz z ulicy Słowiańskiej, tutaj pod Leszczyński Rynek. Warto przyjść, Znicz Olimpijski odpali nasz olimpijczyk Adrian Bogucki. Ponad sześćdziesiąt koszykarzy z całej Polski będzie czekać na Państwa.
Akcenty leszczyńskie, jeśli chodzi o reprezentację Wielkopolski?
Akcenty leszczyńskie mamy w kadrze dziewcząt. Natalia Leończuk z Tęczy Leszno została powołana na szerokie zgrupowanie kadry. W środę rano zapadnie decyzja, czy znajdzie się w tej czołowej czwórce, która będzie grać podczas olimpiady.
A ten niedzielny turniej, który się rozpocznie?
Niedzielny turniej rozpoczynamy o godzinie dwunastej, o godzinie dwudziestej pierwszej planowany jest mecz finałowy, więc przez cały dzień tutaj liczne atrakcje razem z Polonią Leszno przygotowane dla mieszkańców.
I tu wystąpi zespół Polonii, gdzie Adrian będzie grał, tak?
Dokładnie tak, wystąpi zespół Polonii Leszno.
Wiadomo, kto jeszcze obok niego?
Myślę, że już mogę tutaj zdradzić, że w tym zespole będzie także pochodzący z Osiecznej Michał Samolak, będzie nowy transfer pierwszoligowy Szymon Ryżek, oczywiście nasz Adrian Bogucki i Patryk Wilk. No będzie to, patrząc po tych zgłoszeniach, które spływają, no niewątpliwie czołowy zespół tego turnieju.